Dobra, idziemy się zaraz tepać z tą klatą. Yy, nie mam żadnej gumki do wychodzenia z trapów ani nic, mam tylko elytrę. No nie mam też za dobrego seta, miecza też nie mam za jakiegoś dobrego, mam taki w miarę, no trzydzieści procent. Mam peta Amorka, też dzięki niemu będę więcej bił. No i co, tepamy się do pierwszej osoby, lecimy. Dobra, tepnął. Dobra, nie, nie możemy tak sobie paść, po prostu w pierwszym trapie. Dobra, wyszedłem, super. Dobra, zabity. Tu jeszcze jest, widzę kolega, ale nie wiem, czy z loga, czy nie. Ta, kolega chyba z logą, no. Dobra, palimy. Dobra, tepnął. Yy, słaby trap. Wyjdziemy sobie na luzie. Dobra, zabudowałem. Wyszedłem. Czekajcie. Ale my mu, mu bijemy, nie? Jeden padł. Dobra, zbiłem. Dobra, zabici. Yy, zobaczmy, refy jakieś. Serca, refy. Dobra, jest git w sumie. Mokry Adaś mnie tepnął, dobra, super. Ma dobrego peta, no zobaczymy. Nie wiem, co on rzucił, weaknessa. No nie przejmujemy się, bijemy. Czekajcie, bo to jest nether. Trzymam sobie. Czekajcie. Dobra, zabity. Miecz dwadzieścia dwa procent, spoko, w sumie dużo webów. Refów też sporo, ej, dobra. Ten kill mega spoko. Dobra, tepnęli mnie, ale no, niestety mam weaknessa. Dobra, zabity jeden, nie wiem, czemu on tak szybko padł. Ale dobra. dwadzieścia dziewięć procent miecz, ej, mega spoko. Mało w sumie tych refów. Sporo webów. Łuk Kupidyna jakiś. Dobra, ten miecz spoko.
Mamy speeda dwa dzięki tej koronie, to gonimy. O dobra, lognął. Dobra, tepnął, jem sobie koksa. Lecimy. O kurde. Jakieś nede są. Sknerus M C Kwacz. Ohoho. Ciekawe, czy ma Elkę ten kolega. Mo- może? Jakimś cudem może nie ma. Nie wiem, na kogo trafiłem, ale są to niezłe ziomki. Wezmę sobie elytrę. Mi się wydaje, że on może nie mieć tej elki. Ma dziesięć serc, nie ma nic dosłownie. Zabiłem go! Mam spodnie, dobra. Oni serio są jacyś mega dziwni, ale dobra, zabijamy kolejnego. Zabiłem kolej... Nie. Co innego zabiłem. To jest trap. Dobra, ale sobie wejdziemy tu. To jest trap, ale dzięki temu mamy ich w podziemiach. Dobra, czekajcie, wezmę sobie. I uwaga! Dobra, wbugowałem się. Może ich się uda wknokać, co nie? Dobra, wycykałem. Padł. To zabiłem. Ten właśnie ginie.
W sumie nie jest źle, nie boli nic.
Totem.
Wstaję i od razu chce się żyć.
Nie ma zbyt dobrego bloku do uciekania, więc raczej go sobie szybko zabijemy.
W sumie nie jest źle, nie boli nic.
Zabiłem.
Wstaję i od razu chce się żyć.
Szczerze mieli zarąbiste itemy.
Mam klatę, mam trident, mam wszystko. Tego, ten miecz chciałbym jeszcze wziąć. trzydzieści jeden procent, dobra. Mam ten stack refów kolejny. Dobra, mamy takie luty. Uciekamy stąd. No dobra. No. Zaraz wam powiem, czemu nie tepałem z sakiewką. Powiem wam historię. Dobra, jeden zginął, spoko. Tutaj widzę jeszcze kolega. Dobra, ten kolega też dead. I tutaj jeszcze trzeci się chowa za krzakiem. No i dobra. Ogólnie jest taka historia, że no po prostu padłem wcześniej, przed chwilą i straciłem list. A nie chce mi się nakładać kolejnego, bo on tak podrożał też. No, że nie warto po prostu, co nie? No i no taka jest historia, że padłem. Dobra, tepnął. Jest to bardzo dobry trap i w tym trapie właśnie zginąłem dzisiaj. Nie mam nic co z- do zrobienia, no przepraszam. Nie mam co zrobić.
W sumie nie jest źle.
Padłem z klatą. Padłem znowu. Idę po backupa. Jak nie dostanę backupa, to jest koniec. Dobra, dostałem backupa, mega się cieszę. No i co? Odcinek nie jest zepsuty, tepamy się dalej. No i lecimy dalej dominować. Dobra, tepnął. Dobra, szybko sobie wyszliśmy. Hitnąłem. O, no i zlogał podczas walki. A miał sporo repów, fajnej temy. Bardzo mi przykro. No dobra. Dobra, tepamy się do kolejnej osoby. O, miecz dwadzieścia siedem procent, super. Dobra, tepamy dalej. Dobra, tepnął. Kurde. Dobra, o, wknokałem własnego, dobra, super. Ile bijemy? O kurde! Padł, super. Ale my bijemy takim czymś. Co my tutaj mamy? Miecz bez procentów, dwadzieścia refili, jeden cobweb, lipa, osiem obsydianu. Dobra, tepnął Oskar. Dobra, jestem. Super. Czy mi się uda to zabudować tak w ogóle? Dobra, zrobiłem tak. Dobra, wbugowałem się, super. Wyszedłem. I lecę po to na górze. Dwóch tu w sumie jest nawet na górze.
Dobra, jeden leży, super. Tutaj ciekawego, trochę obsydianu tylko. Jeszcze on, ten ziomek. Dobra, hitnąłem. No i padł. Dobra, leży kolejny. Ale oni mieli itemów, tyle refów. Miecz dwadzieścia dwa procent wezmę. Webów zero oczywiście. Ej, ale w sumie spoko, szczerze. Spoko, no. Dobra. Dobra, tepamy do kolejnej osoby, lecimy. Dobra, tepnął. Oj, nie hitnąłem, kurde. Tego hitnąłem, dobra. O, no i zginął. Jasiu Walczuk. Wychyl, proszę. Czemu on zrzuca? Dobra. Dobra, ten drugi lognął. O. Dobra, tepnął mnie. Od razu mnie tepnął. Czekajcie, słaby trap. Jest dużo killi tutaj. Tutaj jeden. Jeszcze na górze było dwóch. O. No właśnie. Dobra, jeden leży. A ten lognął. Dobra, nieważne. Ja udaję awka. Oni mnie biją. Zobaczymy, co będą robić tutaj. Zobaczcie na nich, zobaczcie na nich. Ja udaję awka sobie. O, Korneloś Pikachu, no chłopaki. Jeszcze wszedł jeszcze pi... Wszedł jeszcze piasek, widzę. Oj, chłopaki. Jumpscare. Dobra, tepnął. Co to jest? Ja pierdzielę. A to jakiś first. Polecieli. Czekajcie, o co w tym chodzi? Dobra, jeden zabity. Drugi też. To było dziwne, ale no dobra, nie wnikam. I ty spalimy. O nie, nie, nie. Tepnął, super.
Mm, ktoś jest ze mną w trapie, widzę. Postawiłem sobie weba. A ten typ już nawet zabudował. Dobra. To jedno zabiłem. A ten to jest chyba cheater. Dobra, wyszliśmy. Dobra, Brian też leży. Spoko. Mamy trochę refów. Dobra. Tepnął mnie Karix, lecimy. Oj, trap jest dobry. Czekajcie. Dobra, zabudowane. Nawet jedno H P nie dostałem.
W sumie nie jest źle, nie boli nic.
Zabity.
Wstaję i od razu chce się żyć.
Mmm, Sigiemka. Fajne itemy. Jeszcze mamy tutaj z tego dużo strasznie obsa. No, fajny kilek. Jeszcze ten obsydian. Mega kozak. Dobra. Dobra, tepnął. Nie wiem, co to jest. Wylecę sobie tridentem, kurde, jak szef. O! Zginął z dobrymi itemami. trzydzieści cztery refy, kurde, ej, spoko. dwadzieścia dwa procent miecz. Jest git. Kilka webów tylko. Jeszcze totem sobie weźmiemy. Tepnął mnie Nowak, lecimy. Oho. Trap jest dobry. Żeby się nie okazało. Dobra, wyszedłem z tego trapa. Muszę zapamiętać niki. I muszę zniszczyć tego trapa. Prawie padłem. Ja pierdzielę. Ja muszę obczaić też taktykę na wychodzenie z tego trapa. To jest najlepszy trap, z którego nie da się wyjść po prostu. Idę też to na górze odwalić. Tego Igorka. O, jeszcze klucz jakiś. Do mineboxa, do najgorszej skrzyni. Nie, ja tego nielegala nie toleruję w ogóle. Tu trzeba niszczyć wszystko z, tym, z takimi trapami robić. Ile ja w takim trapie padłem, to jest hit, serio. Muszę obczaić coś. Czekajcie, no. Jestem tu, on mi ciągle stawia tabliczkę, a co jakby bym na przykład... Muszę coś przetestować, czy da się wtykać, no to jest ważne.
Na shifcie. Okej, chyba mam... O kurde. Chyba mam pewien pomysł na wychodzenie z tego trapa. Już chyba coś obczaiłem. No to jest jedyny sposób, tak? Chyba będę wiedział, jak wychodzić. No to powoli się wbugowuję, no ale chyba mam pomysł na wychodzenie z tego trapa. Chodzi o to, że nie możesz zniszczyć tego weba, bo ciągle stawiają ci tabliczkę. Spamią dosłownie, więc nie ma jak. No, ciężki jest ten trap. Igor. Dobra, tepnął mnie. Mm, czekajcie, bo znowu zasłaniają. Bugowałem się. Nie wyszło im to. No, mamy to Speeda dwa, łatwo jest się strasznie wbugować. Czekajcie. Kolego, co ty robisz, ty? Czekajcie, bo... I co on próbuje? Dobra, zabity. On miał chyba dużo itemów. No, on miał sporo. Dobra. No nie, no co oni robią? Coś tu może jeszcze jakiś miecz spoko był. Nie wiem. No dwadzieścia osiem miecz, dobra, resztę palimy. No i zwijamy się stąd. Tepnął mnie wentyl. Mm, taki zwykły trap. Nie, tak mi się wydaje przynajmniej. No słaby. Dobra, jeden zabity. Mm, serce mamy. Dobra, i kolega też sobie zginął. Mamy serce, dobra. Dobra, tepnął. Dobra, udało się uciec. Jeden de- dead. Drugi też se zginął. Potem miał dużo refili, to spoko. Tepnął mnie placuś, dobra. Oj, masakra.
Jeden lognął. Drugi tam widzę ucieka, też pewnie lognie. Chyba nie umie lognąć. Kolega pewnie mówi, że żeby logał, ale no on po prostu nie umie. To zbyt trudne po prostu dla niego. No dobra, no oddał sobie. Kupiłem sobie trochę perełek. Mamy tylko tysiąc dolarków, ale za to mam perły. Tepnął. Dobra. Zobaczymy. Oho, oho, oho! On zginął! On zginął! I pam! Trzy, dwa! Nie. Ale to jest kill, ja pi- Miecz! O tak! Tego też trzeba zabić. Oni strasznie będą, y, no, męczyć, tak? Dobra, oni fajnie poddymili. Wezmę sobie ten miecz, kurde. Hitboxy sobie odpalę. Ja mam speeda dwa, on mi nie zora. W wodzie nigdzie, jestem szybszy. Nie, nie da się mieć... Nie, nikt nie może mieć speeda dwa. Na tym serwerze, tak? Tylko ja. I tu jest trap. No i właśnie ginął we dwóch, bo ja mam speeda dwa. On mnie nie da rady wknokać.
W sumie nie jest, jest źle, boli, boli, wstaję i od razu chce się żyć, żyć.
Jeden. Ja pierd... Nie wiecie, <laughs> jak ja się cieszę. Dobra. Co jest? Lutuję to, jak nigdy. Proszę. Trident. Shulker. Dwie części Nede. Perły. Ja... I co? Nie mam nawet jak to zabudować. Dobra, no chyba nic nie zdążył to za bardzo wziąć. Odkładam te najlepsze na razie.
Dobra, uff. Dobra, chyba nie potrzebujemy no nic z tego. Idziemy sobie. Dobra, fajne kille. Dobra, mamy wszystko, mamy też perełki, mamy wszystko. Tepamy się dalej. Yy... Do te... Tepniemy się do tego. V X K trzy. V X K trzy tepniemy. Tepnął bardzo szybko, spoko. Nie! Kurde, lognęli. Ustawię se homa. O, tu sobie ustawię homa. Dobra, set home jeden. Tepamy dalej. Yy... Dobra, tepnął. O, dobry trap. Taki, no spoko, nie? Kurde, prawie mnie zabił. Jak czołg wychodzę z trapów. Dobra, zabity. Trochę refów, git. Oni, y, tamci co w Nemosie trapowali, piszą. Spróbuję ich szybko zabić. Kill off do ręki. Jest! Nede miecz! O, ho, ho, kolego! Kolego! A ja nie wiem, co on próbuje, tak szczerze. No i zginął. Kill off? A, bez miecza. Ale oni są wystakowani, kurde. Kolejny kill offik se wpadł właśnie. Tu jeszcze itemki. Kolejne. On chyba nie miał nede akurat. Mm, no dobra, spoko. Mamy miecz! trzydzieści, mamy miecz, super! Chyba widzowie już zakończymy odcinek, bo ono już jest wystarczająco dobrych akcji i wszystkiego. Nie chcę, żeby odcinek był też za długi. Widzimy się w kolejnym, teraz będzie więcej odcinków z klatą. Mam nadzieję, że obejrzeliście do końca i się podobało. No i dobra, zostawcie suba, łapeczkę, teksturpak jest jeszcze na Discordzie, tyle powiem w opisie. No i co, siema!